Nie odwołuj spotkań. Nie wolno tego odwołać, bo wtedy zepsujesz sobie reputację bardzo szybko i będą cię traktowali jako frajera. I dam ci przykłady z mojego życia, jak ja to robię. Wszystkimi ludźmi, z którymi mam cokolwiek na godziny. I mam taką zasadę, że jeżeli nie odwołałem, nie wiem, kilka dni wcześniej, na zasadzie, że ty sobie znajdziesz bez problemu kogoś za mnie na tę godzinę, bo wtedy to by było spoko. Ale jeżeli odwołuję, nie wiem, dziś mamy się o osiemnastej widzieć, tak, jest lekcja chorwackiego, a ja o dwunastej piszę, że nie dam rady, to płacę. Zawsze płacę. I nie wolno zrobić tak, żebym nie płacił. Bardzo często ci ludzie za pierwszym razem tak mówią, nie, to pierwszy raz, to nie, to a w ogóle to się rozchorowałeś i tak dalej. Ja się i tak na to nie zgadzam. Mówię, nie może tak być. Jeżeli jesteśmy umówieni, to jesteśmy umówieni. To jest twój czas. I cała branża tych ludzi pracujących na godziny. Rozumiem ją, bo sam tak kiedyś pracowałem. I wiem, jak to jest wkurzające, że ktoś ci mówi, jesteś z nim umówiony na siedemnastą, masz kalendarz zaplanowany i tak dalej, a on ci o szesnastej piętnaście pisze, że jednak nie dojedzie. Jakie to jest chore, jakie to jest żenujące, nieprofesjonalne. I jest to cecha przegrańców.